Ze wszystkich liczb naturalnych dwucyfrowych wybrano jedną liczbę. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Prawdopodobieństwo, że wybrana liczba jest wielokrotnością liczby trzynaście, wynosi A, B, C, D. Zaczniemy od tego, że jest to prawdopodobieństwo i zawsze zaczynamy od ilości wszystkich możliwych zdarzeń. Wybieramy jedną liczbę spośród liczb naturalnych dwucyfrowych. Pierwszą liczbą naturalną dwucyfrową jest dziesiątka, potem jedenastka, dwunastka i tak dalej. Kończy się na dziewięćdziesiąt dziewięć. W ten sposób jakby wypisałem schemat liczb naturalnych dwucyfrowych. Ile ich jest? No, różnica pomiędzy nimi, dziewięćdziesiąt dziewięć odjąć dziesięć, dałaby nam to, ile odcinków musiałbym przejść od dziesiątki do dziewięćdziesiąt dziewięć. Więc samo odejmowanie nie będzie prawidłowym wynikiem. Musimy jeszcze dodać tę jedną liczbę, która była na początku, czyli plus jeden. Czyli wszystkich liczb naturalnych dwucyfrowych jest dziewięćdziesiąt. I to jest w tym momencie nasze omega. Ilość wszystkich zdarzeń elementarnych. dziewięćdziesiąt. Tyle możliwości mamy, losując jedną liczbę. A teraz co nam sprzyja? Zdarzenie A polega na tym, że ta wybrana liczba jest wielokrotnością liczby trzynaście. No wśród dwucyfrowych chyba nie ma ich zbyt dużo, dlatego chyba sobie po prostu je wypiszemy. Pierwszą liczbą dwucyfrową naturalną, podzielną, która jest wielokrotnością liczby trzynaście, jest trzynaście. Potem byłoby dwadzieścia sześć. I tak to trzynaście to byłoby trzydzieści dziewięć, pięćdziesiąt dwa, sześćdziesiąt pięć, siedemdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt jeden i dalej już nie ma, bo weszlibyśmy już w liczby trzycyfrowe. Zatem ilość zdarzeń sprzyjających, no to policzmy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Takich liczb jest siedem. I zgodnie z definicją prawdopodobieństwa klasycznego, prawdopodobieństwo zajścia zdarzenia A jest to ilość zdarzeń sprzyjających do ilości wszystkich zdarzeń elementarnych i jest to siedem do dziewięćdziesięciu. Spójrzmy na odpowiedzi. Prawidłową odpowiedzią jest odpowiedź C.